Siema, dzisiaj ogólnie gramy w Rivalsy i ogólnie wiecie, dzisiaj jest wieczór. Nie, wszystkie odcinki, które nagrałem dzisiaj, bo nie wiem, nie. Ale dobra, teraz to czekamy na mojego kolegę. I to zaczynamy. Pewnie go zaproszę, tak dla żartu. Jakoś. Ale to się tylko jest. Tylko kiedy on wróci?
Zaczęłaś?
No już, chłopie, minuta temu.
Aha.
Dobra, wysyłam ci zapro.
Dobra.
I co, lecimy nowy tryb, nie? Tylko jak coś, to się nie wkurzajmy, jak gramy ogólnie bez nagrywania, bo jak gramy bez nagrywania, to możemy powiedzieć, że troszkę się wkurzamy.
No.
Ale tylko troszeczkę.
Ale co?
No, że się wkurzamy, jak nie nagrywamy, a gramy w Rivalsy. Troszkę się tylko wkurzamy. Dobra, dasz mi.
Czekamy.
Ja biorę Onyx.
Budowa. To jest najgorsza mapa. No i tu.
Nie, najgorsza mapa to jest ten. Nie no, ja wiem jaka. No, o, ej, dobra, walka jest. No nie. No.
Nie zostaw kornet wojenny jak coś.
Ej, zawsze jak będziemy mieć karnet, to mów sobie,
Kurde, zabili mnie.
leży.
Jak coś, to on ma mało.
Bardzo mało. O, znów.
Ej, ja robię kornet, ty zostaw kornet.
Dobra.
Zostaw go.
Co?
Kurde.
Ajajaj. Uuu, ej, dobra, paintball.
Opaj.
Ty jesteś dobry w paintballa.
Już nie raz. No.
Ej, a mam ładnego skina do... Ała! Ej, mam ładnego skina do rączek?
O, dobra. No, co jest?
No, ciągle! Ej, mam ładnego skina do rączek?
Oni zaraz... Nie mam w ogóle skina do rączek.
Ale czy ja mam? Nie no, co? Sobie masz paintballa, a ty jesteś najlepszy w paintballa.
Paintball. Paintball.
Ale dobra, zabiję jednego, to już jakiś postęp.
Ho, katana.
Dobra, ty wal, ty wal, ty wal. Znowu leżą. No.
Nie.
Co? Ej, jeszcze zabiję jednego. Dobra, na razie nam Mołotow.
O, Mołotowik. Nie wiem czemu, ale nie mam obici do Mołotowa.
Czy ja mam tego samego skina do Mołotowa co do Scyzy?
Postali. Ła. Ła.
Zabiłem cię RPG-iem. <laughs> No dlatego mówią, że jestem...
Chłopie, 6 killi masz. Chłopie, ty masz 6 killi.
Uuu, chłopie. Oni, ej, gdybym miał te jump pady tak, co bardzo mocno wybijają, to by mieli trzy. Broń chemiczna!
Kurde. Dawaj, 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 wybuch. Dobrze.
Headshot!
Headshot knife. Uważaj, bo on tam celuje. Możesz mu dać no scope'a i możesz mu dać no scope'a.
Co? Chłopie, miałem tarczę z tyłu.
On ma ten, oni mają automata. Właśnie chłopie automata.
A.
Może
Ja nie włączam, bo ja nie jestem nubem.
ja gram na laptopie.
Wy nie macie automatu.
Dostał chłop 50.
Ja używałem, ale byłem bardzo słaby.
Ile ty masz jump pada odblokowanego?
Ja nie.
Aha.
Ty masz?
Wiesz, że chyba dalej jest fajny ten, jak odblokować jump pada?
Co?
Wiesz, że chyba jest dalej ten tutorial. Wiesz, że chyba dalej można odblokować jump pada?
No, można. Dobra, w ogóle ściszę grę.
Ja nie muszę ściszać.
Ja ściszę. No bo ty masz słuchawki.
Nie wiem czy ale mam mega jasno, jak ten mam na mega ciemno.
O nie!
Arcade. Gdzie jest arcade?
Ja, bo weszło mi się na taki jeden serwer.
Co to jest?
Nic. Dobra, po prostu... Nie! Czekaj. A jak z tego wyjść?
Ja wyszedłem. Nie wiem.
Jakiś typ mi tu...
On coś ode mnie chce. Nic. Mhm. Po prostu.
Zobaczmy, czy ktoś mnie zabije. Ej, dobra, jak ktoś mnie zabije, to ten. To wychodzę. A więc nigdy nie wyjdę.
Nie. No nie!
Bania, bania?
Nie!
What the hell, bro?
Mateo!
Mateosito!
Co? Czemu, chłopie, ty wszedłeś na ten?
Ileż ty masz procentów?
Mateo!
Mateosito!
Nie. Dobra, dawaj ten lustro.
Dobra. Nie! Nie! Nie ten tryb. Nie ten tryb mi się wybłało. Dobra.
Ej, dobra, ale... Dobra, mały spoiler na specjał na 10 subów, że... Ten.
Zagramy z kimś.
Że zagramy z kimś i ta osoba ma trochę mało dni, nie jak my.
No. I ona ogólnie jest bardzo dobra w Grow a Garden, bo ma nawet Grand Tomato. Ma też...
No.
Wydropiła dwa Corrupt Kitsune.
Ona ma...
Ma Elephant Earsy.
No. Dobra, dawaj tą budowę.
I powiem, nawet trzymałem jej.
Dobra, nie gadamy o tym Grow a Garden, tylko gramy. No znów arena.
Ej, no w sumie tak. <laughs> Czemu się dusisz? Co się dzieje?
Co? Ja im tam rzuciłem tego. <laughs> Powiedz mi gana, nie?
Zabiłem! Zabiłem!
Co jest? Ej, ja ci robię. Ej, widziałeś, jak ja ci zrobiłem plecy?
No.
Oho! Kolejna legenka!
Jeszcze bardziej moje...
La, soksekola!
La, eso ksykola! Pęka, pęka, e.
Gdzie ten typ?
Taki jeden, ten bacon tu. Dostał 2 razy 35. Ty, ej, ten...
Ła, wywaliło! Wywaliło mnie za mocno!
Wiesz, że ten jeden typ ma full HP. No, ten typ ma full HP. Ostro. O nie!
O, ej!
O nie, startowe itemy. Pierwsze dwa startowe itemy. To są.
Co ty, chłopie, robisz?
No co, jumpady zostawiam. O! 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 O!
Dobra, już nie.
Ty, jak oni tylko mają jumpady, to oni robią jakąś dziwną budowlę. Ała, no to... Nie zabijesz mnie tak łatwo. Kombo.
A.
Jak ktoś do mnie podejdzie, to ja mu od razu młota walę. Umieram, umieram, umieram. Przeładowuję, przeładowuję.
Ja też umieram. Stary, ja mam 11 HP. Dobra, ej, oj, widziałeś, co ja zrobiłem?
O, ale sklaczowałem tą kosą!
Please. Nie, ej, dobra, ja biorę kornet, ty zostawiaj.
Dobra.
Na inne wypadki.
Dobra, dostał od razu headshota, nie? Ja tylko tak wyleciałem ładnie i już dostaje on headshota, nie?
Leży?
Ale ty masz ładną eliminację z tego.
No. Ała, oberwałem. No, kornet, kornet, kornet! Dawaj kornet, Mieszko! Kornet!
Stary, ja już dawno dałem kornet, a w dodatku tam leżało moje ciało, gdybyś nie zobaczył. Ej, bo my 11 minut dwie rundki robimy.
Cool.
Dobra. Dawaj, dojeżdżamy tych spoconych Maciusi.
Dobra. <laughs> Faficzków. Faficzków.
Albo Maciusiów.
Okej? Ej, wiesz, co ja robię? Stary, patrz to.
Ale!
Help me, help me, help me, stary, help me.
Stary, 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 wiesz jak wyskoczyć mocno?
Jak?
Ja wyskoczyłem. Mocno.
Dostał last shot, nie?
Patrz, patrz to, patrz to. Lecisz? Teraz to my się bawimy, a nie gramy.
Ty.
<laughs>
Oni się bawią. Ej, to oni tam się bawią. Ty zobacz, jak oni tam się bawią. Ty sorry, stary. Najgorsza runda w życiu.
Kurde!
Najgorsza runda w życiu, nie? Uuu!
Uuu!
Dobra, dobra, same legendki.
Chwila. Zwracam honor! Zwracam honor!
Uuu, ty, wyleciałem poza mapę. Czekaj.
Tak, dostał leciutko. Chłop by prawie wszedł w pułapkę. Wszedł w pułapkę, chłop.
Z nieba, nie? Bro to zleciał z nieba.
Chłop co wszedł w pułapkę.
Leży taki. Leży drugi. Ej, najlepszy. Ten miotacz ognia jest taki o.
Podpalanko. Piło.
Stary, wiem.
O, piłka!
Wybijamy się tym.
Nie, ja robię pato. Nie, to nie wy...
Nie!
Odejdźcie! Weź ich z was do mnie! To ja im zrobię bomba klacz. Nie, oni od drugiej lecą.
Przeleciał! Przeleciał! Tam jest, tam gdzie...
Nie.
Ej, jak on się dostaje na górę? No, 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 no. Papa! Papa! Sorry, widzowie, że odkleję.
To jest, jak ja mam poradzić sobie z automatem, jak ja gram na laptopie? Jest tak ciężko.
Kupi, jak ty masz wygrać, jak oni mają full HP?
Właśnie.
Mega full HP! Mega full HP oni mają, nie? Co? Jak on miał full HP? Dobra, dawajcie nam flying tower.
Nie wiem. Uuu!
Najpierw ty, jak zawsze.
Dobra.
Ale wyleciałem, widzisz to? Chłopie, w sekundę byłem na końcu mapy.
Dzięki!
Masz?
Dostał!
Nie mam kompletu jeszcze. Dajesz, dajesz ich. Dobra. Ajajaj.
Nie, no dajesz go! Dajesz go tym rozpylaczem, co ty? Jest!
Jest!
Dobrze! Jest! Ej, czemu ty masz głowę?
Na 53 HP. Zestaw energetyczny.
Chłopie, wiesz, czemu ja mam przesrane, bo ja będę miał mega lagi.
Jestem tak wychylony z tych pistolecików.
Ej! Stary, ty robisz karabin, a ja robię pistoleciki, nie?
Dobra, one hit i leży. Ej, ty nastawiałeś?
No ja jedno. Teraz drugie. Nie, nie, nie. Zabudowałem go tam.
To myślisz, że ja taką nie umiem?
Co? Stary, no jak ty nie wiedziałeś, że to tamta?
Kurde, nie, nie.
Jak ty nie wiedziałeś?
Ale co?
Może z tamtej przyjdzie. Ja bym od razu się tam odwrócił.
Chłopie, chłopie, konsola jest taka nieprzewidywalna. Chłopie, co ty sobie myślisz?
Chłopie, u mnie jest przewidywalna. Mama.
Chłopie, nawet to nie jest przewidywalna. A ty grasz na telefonie, więc ty masz łatwiej. Bo masz automata, a ja nie mam.
Chłopie, ja nie mam automata włączonego. Myślisz?
Ale masz w ogóle. Dawaj, budo... Nie, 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 doski, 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 doski. Dawaj doski. Doski, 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 doski. No nie, cmentarz.
Najgorsza mapa na świecie.
Ej, bacon.
Anyway, GG. No to wam zaraz napiszę GG. Jak będę na was skakał. Co oni sobie myślą? Dobra. Co? Ej, ale on ma fajnego skina do tego.
Rel. Ej, ej, kusza jest idealna dla kamperów.
Ej.
Dla takich jak.
Ja wiem.
Podwójny kornet.
No,
Headshot, no, headshot, headshot z kuszy dostał. Chłop dostał headshot z kuszy ode mnie.
ten ze 100, ten ze 100 levelem, czy ten z 96?
Ten ze setnym. Bo on na mnie leciał z tarczą.
Oni mi próbują walnąć kuszą. Dostał z kuszy.
Ale to ja mu rzuciłem to!
Dobra, zaraz będę miał corner, a więc ucieknę im.
Ja zaraz robię corner, nie?
Ja właśnie.
Dzięki.
Proszę.
Kurde, dobra, umarłem. Dajesz!
Na ślepo.
Tamten ma 75! Tamten ma jasno 75.
Stary.
On jest za tobą.
Prosto za mną? O ile?
Co jest? Nice!
Mówię, najpierw normal kusza zabijam, a potem headshot snipe. Nie! Lapolinio! O nie, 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 ciebie dupa pryczy. Co ty, chłopie, robisz, to ty?
Mateusz jej to... Kur! Zamroził mnie! Zamroził mnie! Zamroził mnie!
Mama, oni mnie biją. Ty, ten filmik trochę długo się będzie robił.
Wiem.
Tak z 47 minut se poczekam, bo tamten się tyle robił z 9-9.
Ha, ha, ha. Tak chłopie zaraz zostanie ha, ha, ha w mordę. Tyle mu powiem.
Rel. Tak, no headshota dostaną.
Co tu się dzieje? Tam, stary, tam było ogniowe party w tym kościele. Ogień party w tym kościele jest. Tyle ci powiem. Ogień party w tym kościele.
Ta no chyba ten paintballowe party!
Żebyś zobaczył, stary, co... Uuu, pistolety energetyczne. Uuu.
O, ale GG macie. Nie, oni mają takie GG.
Kurde.
Wychodź, wychodź. Witam.
Dawaj mi ich na blisko.
W strefie ginięcia. Nie, to ja zaraz ginę.
Dobra, leży.
Dobrze.
Ja się leczę, ja się leczę jak coś.
Apteką. Dobrze. Ja się właśnie uleczyłem, żebym miał full HP, bo miałem 90.
Jest! Gol!
Go!
Bomba też! O, Uzi! El granat! Jak ja im gdzieś tam rzucę granata.
Napisałem im. <laughs>
Bomba klacz.
Ale znowu.
Oni zaraz.
No, zaraz my dostaniemy, ha, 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 ha. Siema, mordo. No, lecimy se tu dalej.
Dobra, leży.
Kiedyś gruby ty.
Kurde, nie mogłam użyć scyzy.
Nie, giniemy, giniemy w tej rundzie, giniemy w tej rundzie, a my. Musisz tą rundę wygrać. Masz 1-1.
Ha, ha, ha.